A na co uważać na Ibizie? No moi drodzy, najbardziej na rachunki w tych najdroższych, najbardziej znanych klubach. To mój kolega z Włoch, niejaki Fabio, się mocno przejechał.
Jamendo dot com.
Atmosfera fantastyka!
Jamendo dot com.
Ibiza! Moi drodzy, ktoś, kto wymyślił fenomen Ibizy, powinien dostać Nobla. I to nie w jednej dziedzinie, a w kilku. I to nawet w takich, których jeszcze nikt nie wymyślił. Na pewno byłby to Nobel z ekonomii i na pewno z promowania produktu, promowania marki. Moi drodzy, załóżmy para młodych ludzi. Chłopak pyta partnerkę: kochanie, słońce, skarbeńku, myszko, rybko, czy też po imieniu, gdzie chciałabyś pojechać na wakacje? I wymienia. Może Rumunia, może Bułgaria, może Chorwacja, a może Ibiza. Teraz wam powiem tak. dziewięćdziesiąt pięć procent odpowiedzi będzie odpowiedź <laughs> D. Ibiza.
Jamendo dot com.
Z czym wam się kojarzy Ibiza? Wysokie ceny, raj dla milionerów. To oczywiście jest drogo, ale w klubach. Bo w sklepach, no w sklepach to wam powiem, ceny są tańsze niż w Polsce. Pamiętam w dwa tysiące czternastym roku otworzyli tu Lidla. Znaczy był już Lidl, bo jak ja byłem w dwa tysiące jedenastym, to go nie było, a w dwa tysiące czternastym już był. I te ceny były takie same jak w Warszawie na Grochowie w Lidlu. I teraz możecie zobaczyć, jakie są ceny w Lidlu. Naprawdę niektóre rzeczy są tańsze niż u nas. Jesteśmy w Lidlu na Ibizie. San Antonio de Portmany. Ceny naprawdę, czy różnią się jakoś od naszych? No nie widać jakoś. I ta Ibiza była strasznie droga. To w Afryce jest drożej. Zapewniam was, i w Ameryce Południowej też. Ale tutaj mit o drogiej Ibizie możemy spokojnie obalić. Jest jeszcze najlepszy przyjaciel turysty w Hiszpanii, czyli Mercadona. Tutaj ceny to się prawie w ogóle nie zmieniają. I znowu jesteśmy w Mercadonie, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I ceny się wcale specjalnie nie zmieniły. O, czekoladka chyba nawet staniała.
To jest niemożliwe normalnie. Tyle lat. Za to z dyskotekami to trzeba uważać. Te ceny też się przez te lata specjalnie nie zmieniły. To są takie specjalne e, takie tablice, bo to wejściówki do tych klubów się sprzedaje tam w wielu punktach, w wielu miastach Ibizy. To ogólnie wyspa nie jest aż tak duża, do, do tych dyskotek się tam dojeżdża łatwo. I te ceny są takie, wiecie, do siedemdziesięciu euro nawet wejściówka. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt euro, dwadzieścia pięć euro wejściówka to uhu, tanio. Ale wejściówka to jedno. Powiem wam taką sytuację. Otóż, to był dwa tysiące jedenasty rok. Mieszkałem obok sympatycznego kolegi z Włoch, Fabio. Fabio lubował się w angielskich blondynkach. Wiecie, on sam był trochę taki brunet, ciemny, takie ciut dłuższe włosy. No i marzyły mu się takie jasnoskóre Angielki, takie leciutko, wiecie, takie <clears throat> leciutko przy kości, że tak powiem. No i wybraliśmy do jakiegoś klubu, pamiętam, to było, dobrze pamiętam, Space, teraz się nazywa High, już Space'a nie ma, wtedy to był Space. No i słuchajcie, Fabio wypłacił sto pięćdziesiąt euro z bankomatu, jakieś euro miał przy sobie, no i ruszył polować na angielskie blondynki. Jechaliśmy do tego Space'a, no i tańczą takie tam dziewczyny, widać od razu, że Angielki, bo one mają taką, dziewczyny z Anglii w większości mają taką manierę, że jak coś jest modne, albo jakieś sukienki się przyjmą, to one wszystkie ubierają się tak samo. A wtedy były takie modne, takie jakby trochę ciążówki z taką lekką falbanką, pamiętam. I wszystkie były w tych sukienkach. No i taka jedna właśnie jasna skóra, biała sukienka, taka bladziutka, jasne włoski. Fabio był po prostu w niebo wzięty, jak ją zobaczył. I zaproponował jej drinka. No i Fabio się miło zaskoczył, bo Angielka od razu się zgodziła tego drinka z nim wypić. Podeszli do baru i słuchajcie, tego nigdy nie zapomnę. Zamawia Fabio jakieś tam dwa drinki, no i patrzy na rachunek. Słucha, co ten kelner mówi. I Fabio powtarza. eight sixty, a na to kelner, no, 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 eighty-six. I byście zobaczyli wtedy minę Fabia. siedemdziesiąt wstęp i osiemdziesiąt sześć <laughs> euro właśnie chłopak bulnął za dwa drineczki. No tak, no minę miał lekko kwaśną, Angielka zadowolona. Już się nie dziwiłem wtedy, <laughs> że tak szybko na te drinki przystała. No, Anglicy też umieją liczyć. No i tam, tam coś gadają sobie o czymś, ona tego drinka tam wytrąbiła dosyć szybko. No i pyta Fabia, czy napiją się jeszcze jednego. No na to Fabio stwierdził, że on w sumie alkoholu może się napić u siebie we Włoszech. A on tutaj przyjechał na Ibizę potańczyć. No i, no i tak tańczył do szóstej rano, bo już <laughs> chłopak nie miał kasy. I pamiętam, że my z tego Space'a wracaliśmy jakimś autobusikiem za półtora euro.
I za lokalnym busem. No i Fabio do mnie przychodzi, mówi: Peter, czy możesz mi pożyczyć pięćdziesiąt centów, bo mu zostało tylko jedno euro. Pamiętam, mu te pięćdziesiąt centów dałem, żeby miał na ten bilet powrotny. Także w tych klubach uważajcie. Ja pamiętam, że zapłaciłem za kolę piętnaście euro, a za wodę mineralną dziesięć. No na szczęście nie piję alkoholu całe życie, więc, więc tutaj przynajmniej nie zostałem zaskoczony tymi, tymi drinkami, ale fakt jest taki, że no wiecie, kola piętnaście euro to też jest niezła, niezła e, kwota, e, bo w innych na, e, lokalach i to na Ibizie, bo to mówię, ja mówię o tych trzech, czterech głównych dyskotekach, bo w normalnych klubach, w normalnych takich knajpach to zapłacicie za kolę też dwa i pół euro, trzy, dwa, takie były normalne ceny, także uwierzcie mi, Ibiza jest droga tylko jeżeli chodzi o noclegi, bo to jest dosyć drogo, i jeżeli chodzi o te najdroższe kluby. Ale życie na Ibizie jako takie jest po prostu tanie. Z czym jeszcze nam się kojarzy Ibiza? Szybki, spontaniczny seks i erotyczne przygody. Moi drodzy, co do tego szybkiego, łatwego seksu, tych przygód na Ibizie, powiedzmy sobie szczerze, jak jakąś parę nagle dopadnie agresywnie zew natury, no to nie muszą lecieć na Ibizę, żeby swoje, że tak powiem, uczucie zamienić w czyn. W Poznaniu, pamiętam, była taka fajna knajpa, być może nawet jeszcze jest, w pobliżu mostu teatralnego, nazywała się Stajenka Pegaza. To był fajny lokal, bo był otwarty praktycznie cały czas. I tam ludzie siedzieli naprawdę czasami do siódmej, do ósmej rana. A na dole, tak nie wiem, trudno mi powiedzieć, trzydzieści czterdzieści metrów na dół, były to taka, takie tam krzaczki, jakaś trawka. No i słuchajcie, wiecie, no impreza, alkohol, miły klimat, noc, wpływ księżyca lub ciemności, jak to mówią, pod wpływem ciemności ciało traci na oporności, stara zasada. W każdym razie zdarzało się, no, że jakaś para no, zapałała do siebie um, gorącym uczuciem. No i jak jakąś parę właśnie takie uczucie nagle dopadło, no to szli zacieśniać te wspólne więzy i wprowadzać uczucie w czyn. Właśnie tam na dół te kilkadziesiąt metrów, w krzaczki się kładli, nikt nic nie widział. Ciemno, sympatycznie, wiecie, wtedy nie było kamer, nie było monitoringu, do tego goście też nie podglądali, bo następnego dnia ktoś inny mógł się znaleźć w takiej sytuacji, że akurat znalazł jakąś oblubienicę, która również miała ochotę na jakąś dziką przygodę na łonie natury, więc tamci sobie szli na dół, zamieniali uczucie w czyn, po czym wracali zadowoleni, uśmiechnięci, zrelaksowani, no i impreza toczyła się dalej. Nie trzeba było lecieć wcale na Ibizę. No teraz, no to byłoby z tym trochę gorzej, bo wiecie, no, nie może chłopak rodziców wyciągnąć z domu, W akademiku kumple w pokoju, no to co? No to zabierał oblubienicę w jakieś ustronne miejsce. Załóżmy, nie wiem, niech to będzie Poznań, Cytadela kiedyś była bardzo popularna pod tym względem. Co druga ławka, jakaś para. No a teraz, wiecie, dadzą się ponieść emocjom, popłyną na fali namiętności, słuchajcie, wzniosła magia uczuć, tutaj pełna ekstaza, radość, cielesne zbliżenie. No, a na drugi dzień okazuje się, że właśnie zostali gwiazdami internetu, bo okaże się, że tam był monitoring, tam czterech z telefonami i jeszcze jakaś z tyłu ukryta kamera, nie? Także no w tych czasach no, te <laughs> miejsca publiczne są, powiedziałbym, dosyć ryzykowne. To dla tych, którzy lubią taką adrenalinkę, nie? Polecam jednak bardziej ustronne miejsca albo wynająć sobie pokój na godzinę chociażby, niż próbować w parku, ale nie trzeba lecieć na Ibizę, żeby przeżyć jakąś tam jednorazową e, przygodę cielesną i rzucić się w wir tak zwanych miłosnych figli. W każdym razie tu pod tym względem mówię, Ibiza nie jest nam do niczego potrzebna. Z czym jeszcze nam się kojarzy Ibiza? Piękne plaże i rajskie wakacje. Jeżeli chodzi o plażę na Ibizie, no to zobaczcie sami. To jest główna plaża w głównym mieście Ibizy, czyli w San Antonio de Portmany. Przyznacie, że plaża, hmm, mówiąc delikatnie, furory nie robi. Tu jakiś załamany życiem, lekko przerośnięty delfin. Widać, miny nie ma chłopak zadowolony, ale jakbyście mieli w brzuchu to co on, no też byśmy byli raczej lekko podłamani. Tam właśnie reszta plaży, o której mówiłem, że no, no fotel nie wbija. Na pewno w Europie znajdziecie ładniejsze, nie trzeba wcale gdzieś w daleki świat lecieć. Ale mówię, no to każdy według siebie, ale wydaje mi się, że no nie jest to plaża jakaś tam bajeczna. A to plaża w Ewisie, w stolicy wyspy, w stolicy Ibizy. To znaczy, no też nie wbija w ziemię. Oczywiście są troszeczkę ładniejsze plaże, takie w stylu trochę chorwackim, bym powiedział, ale to trzeba już troszeczkę od tych większej miejscowości odjechać. Trzeba wsiąść w autobus i przejechać się do Calabasa, czy do tych innych takich mniejszych miejscowości i tak mniej więcej te plaże tam wyglądają. Oczywiście nie są to plaże, które też spowodują, że wam tchu w piersiach zabraknie, no ale są no, trochę ładniejsze od tych miejskich, tak? Z czym jeszcze nam się kojarzy Ibiza? Najlepsi D J-e, wielkie kluby i clubbing do rana. Jeżeli chodzi o kluby, no tak samo. Kluby techno, słuchajcie, dyskoteki są wszędzie. Nie trzeba lecieć na Ibizę. W Polsce jakie są kluby?
Pamiętam kiedyś jechaliśmy, to chyba był dwa tysiące piąty rok, z hostesami kręcić teledysk do jakiegoś holenderskiego D J-a. I kręciliśmy to gdzieś pod Łodzią, czy pod Zduńską Wolą. W każdym razie, słuchajcie, jakaś niewielka miejscowość, a dyskoteka była tak wielka, gdyby wszyscy mieszkańcy tej miejscowości weszli do środka, to dalej ten klub jeszcze chyba by nie był pełen. Także też nie musimy na Ibizę lecieć, żeby fajny klub zobaczyć. Oczywiście na Ibizie te kluby są fajne. Jest tam ciekawie, dzieje się wiele. Na pewno niesamowite wspomnienie dla kogoś, zwłaszcza kto lubi muzykę elektroniczną. Ale tak naprawdę, moim zdaniem, najważniejsze co jest w Ibizie, to jej nazwa. To brzmi. Ona sama w sobie już jest fajna. Ibiza. Nie? Mielibyście do wyboru dwie miejscowości, która wam się lepiej kojarzy. Costinesti, Rumunia, czy Ibiza, Hiszpania? No kurczę, ta Ibiza lepiej brzmi, nie? Oczywiście, też są fajne imprezy. Chodzą te dziewczyny na szudłach, pamiętam, e, body paintingu praktycznie nagie, tylko że pomalowane, rozdają ulotki, taka fajna forma propagandy. No, jest tam troszeczkę, tak wiecie, no, e, starają się na tej Ibizie pokazać coś więcej. Na tych e, dyskotekach, jakieś różne show, od erotycznych do jakichś gimnastycznych, akrobatycznych. Mm, ale to mówię, to w innych klubach też można zobaczyć. E, a mówię, Rumunia tutaj w niczym, w niczym nie jest gorsza. Tylko nie ma tej nazwy, wiecie? No nie ma tej, tej magii. Ktoś, kto wymyślił Ibizę, już pamiętam w latach dziewięćdziesiątych, jak się siedziało na plaży w Hiszpanii, to cały czas leciał jakiś tam hit, chyba Venga Boys był. Going to Ibiza, coś takiego. Jakieś Ibiza party, jak jakiś miks muzyczny, to wiadomo, Ibiza techno, Ibiza mix, Ibiza party, co cały czas tym ludziom się wtłaczało i ta Ibiza stała się takim teraz, wiecie, no taką mekką dla technomaniaków. Nawet w Stanach znają Ibizę, tak? Każdy ten raz musi być na Ibizie. A tak naprawdę, no, trudno powiedzieć, że król jest nagi, bo te kluby są fajne. Ale mówię, no nie jest to takie wow, jakbyście myśleli. Ktoś, kto był, no na pewno się fajnie pobawił, ale jak ktoś był w Bułgarii, właśnie w czy tej Rumunii, czy we Włoszech, w Grecji, też na pewno nieźle się wybawił. Wcale czasami nie gorzej niż na Ibizie. Tu wrzucam jeszcze kilka filmików z centrum San Antonio. No i mamy fontannę. Działa tak samo jak lata temu. A gdyby ktoś chciał kupić jakieś pamiątki czy suweniry, to polecam Julie Stores. Naprawdę <laughs> takie ceny, że popielniczka jest dwa razy tańsza niż centrum. Centrum jest cztery dziewięćdziesiąt pięć, tutaj dwa pięćdziesiąt. Naprawdę polecam.
Ja oczywiście Ibizę lubię. Byłem tu już wiele razy, pewnie jeszcze przylecę. Jest tu sympatycznie, wesoło, ale tak jak powiedziałem, nie jest to, nie wiem, najpiękniejsze miejsce na ziemi. Niesamowicie wielkie wow. Jest to po prostu fajna wyspa, bardzo sympatyczna, fajna na spędzenie udanych wakacji, ale pamiętajcie, z tym fejmem to Ibiza jednak jest troszeczkę przesadzona. Moi drodzy, jeżeli odpowiada Wam taka forma przekazu, czyli informacje praktyczne plus jakieś historie, które zdarzyły się w czasie jakiegoś wyjazdu, to lajkujcie i subskrybujcie, bo ja będę te filmiki teraz już wrzucał systematycznie. A wszyscy, którzy byli na Ibizie, proszę Was, wpiszcie w komentarzach Wasze spostrzeżenia, Wasze uwagi, bo dzięki temu ktoś, kto obejrzy mój filmik, przeczyta Wasze komentarze, będzie miał już pełen obraz tego, co go na wyspie może spotkać, na co musi uważać i czego się musi spodziewać. Ale napiszcie też, czy mam się bardziej koncentrować na informacjach praktycznych, czy wolicie te przygody, które zdarzają się podróżnikom w czasie tych wypraw, bo moi drodzy, dzieje się naprawdę bardzo dużo. I to na różnych płaszczyznach. Na niwie podróżniczej, na niwie, że tak powiem, obyczajowej, a także na niwie kryminalnej. Są też czasami no już mniej wesołe, nawet czasami tragiczne historie. O tych akurat najmniej się chce opowiadać, ale też takie rzeczy się czasami zdarzają. W każdym razie napiszcie, co Was bardziej interesuje. Na koniec trzymajcie się i do zobaczyska.
Jamendo dot com.